Dwa miliony złotych wsparcia i największe doposażenie w historii gminy. Tak Wietrzychowice podsumowują miniony rok Programu Ochrony Ludności i Obrony Cywilnej. Nowa koparko-ładowarka, ciągnik z beczkowozem do przewozu wody pitnej, mobilny agregat prądotwórczy oraz sześćdziesiąt kompletów specjalnych ubrań bojowych dla druhów Ochotniczych Straży Pożarnych mają wzmocnić bezpieczeństwo mieszkańców, szczególnie w obliczu zagrożeń powodziowych i innych klęsk żywiołowych.
To dzisiaj taki wyjątkowy dzień dla gminy Wietrzychowice. Z programu Ochrony Ludności i Obrony Cywilnej gmina Wietrzychowice pozyskała w ubiegłym roku wartość sprzętu za ponad dwa miliony złotych. Z tego asortymentu, który zakupiliśmy, to jest koparko-ładowarka, ciągnik wraz z beczką do przewozu wody pitnej. Sama wartość zakupionych ubrań bojowych dla strażaków z jednostek wszystkich gminy to jest ponad pięćset dziesięć tysięcy. Jest to kwota najwyższa w historii, jaką gmina pozyskała lub doposażyła jednostki O S P. Na pewno strażacy będą zadowoleni. Również poprawa jakości bezpieczeństwa mieszkańców zdecydowanie się poprawi, bo strażak ubrany odpowiednio w sprzęt, który zapewni jemu bezpośrednią ochronę i sprawi, że te działania ratownicze będą prowadzone na najwyższym poziomie, jednak zdecydowanie będziemy się w ten sposób czuli bardziej bezpieczni. Z tego miejsca bardzo dziękuję panu wojewodzie Krzysztofowi Klęczarowi za uwzględnienie potrzeb gminy Wietrzychowice, zwłaszcza zagrożeń wynikających z położenia gminy, czyli zagrożenie powodziowe oraz innych, innych klęsk żywiołowych czy katastrof.
Jeżeli chodzi o dofinansowanie w gminie Wietrzychowice, jest to duże dofinansowanie w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Mamy dzisiaj okazję em, widzieć te wszystkie sprzęty i em, zasoby, które zostały zakupione z programu Ochrony Ludności i Obrony Cywilnej. Dzięki oczywiście em, wójtowi gminy Wietrzychowice oraz całemu zespołowi e, urzędu oraz oczywiście jednostkom Ochotniczych Straży Pożarnych jesteśmy tutaj e, i możemy świętować e, całe podsumowanie programu ubiegłorocznego. Jeżeli chodzi o całą procedurę, gdy wpływał do nas wniosek, na przykład z gminy Wietrzychowice, został on procedowany przez wybranego referenta, który akceptował wstępnie całe, całą zasadność podanych na wniosku rzeczy lub zadań do zrealizowania w ubiegłym roku. Potem następnie został przeanalizowany przez Wojewódzki Zespół Zarządzania Kryzysowego, a następnie wybrane zakupy, wybrane elementy zostały jeszcze akceptowane przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz Ministerstwo Obrony Narodowej. Po czym wracały do nas do Urzędu Wojewódzkiego i mogliśmy wtedy podpisywać umowę i wypłacać dotacje.
W ramach środków finansowych, które pozyskaliśmy z ochrony ludności i obrony cywilnej, nasza gmina wzbogaciła się o sześćdziesiąt kompletów ubrań specjalnych. Ubrania te będą stanowiły wyposażenie wszystkich jednostek O S P na terenie naszej gminy.
Dzięki temu zakupowi w znacznym stopniu poprawi się przede wszystkim komfort pracy druhów oraz bezpieczeństwo pracy podczas zdarzeń, z którymi musimy się realizować. Jako komendant gminny serdecznie dziękuję panu wojewodzie za umożliwienie realizacji tego zakupu.
Dzisiaj spotykamy się, żeby podsumować program obrony cywilnej i ochrony ludności. Jest to program rządowy. W zeszłym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym roku, rząd polski przeznaczył z budżetu pięć miliardów złotych. Na Małopolskę przeszło trzysta osiemdziesiąt osiem milionów złotych i dalej to poszło na tereny, na gminy, na powiaty, na województwo. dziewięćdziesiąt procent środków zostało przeznaczonych, żeby wzmacniać odporność gmin, powiatów, żeby w przypadku sytuacji kryzysowych, powodzi, wiatrołomów, różnych klęsk, które mogą nastać, czy też w sytuacji zagrożenia militarnego, bo to też trzeba się przygotować, widząc, co się dzieje na wschodniej granicy, powinniśmy tą budować odporność. Jesteśmy dziś, żeby podsumować zakupy z pierwszej edycji programu obrony, ochrony ludności i obrony cywilnej. dwa miliony złotych trafiło na teren gminy Wietrzychowice. Tu mamy konkretne zakupy, koparkę, ładowarkę, traktor, no i też wiele sprzętów dla druhów ochotników, do Ochotniczych Straży Pożarnej, bo jak wiemy i z programu, i z ustawy, i też życia codziennego, to tak naprawdę codziennie możemy liczyć na druhów ochotników, na ochotnicze straże pożarne. Zawsze służą drugiej osobie, a przede wszystkim podnoszą swoje kwalifikacje, dbają o siebie wzajemnie. No i w ten sposób możemy ich doposażyć, bo tak naprawdę ten sprzęt będzie służył każdemu mieszkańcowi i gminy Wietrzychowice, i powiatu tarnowskiego, no i całej Małopolski. To trafia do ludzi. Tu mamy sprzęt strażacki, mamy sprzęt komunalny, który przykładowo koparko-ładowarka, już mamy przykłady z Małopolski, że w sytuacjach teraz, jak mieliśmy wysokie opady śniegu, czy też topniejący śnieg, od razu ruszyła w teren i przekopywała rowy, żeby ta woda mogła swobodnie spłynąć, czy też ten śnieg gdzieś przerzucić, więc wiemy, już mamy sygnały, że ten sprzęt służy na co dzień, ale też w przypadku większych zagrożeń jesteśmy gotowi na różne sytuacje. Mamy też tutaj w gminie Wietrzychowice beczkowóz, są sytuacje suszy hydrologicznej i też sprzęt do tego będzie służył, czy też dla gminy Wietrzychowice, czy też może być pomoc pomiędzy gminami, powiatami, bo to tak działa, że woda jest skażona, to trzeba jechać do innej gminy, żeby tą wodę pobrać, można wypożyczać, można korzystać z tego beczkowozu, więc to finalnie i tak trafia do mieszkańców.
Nowy sprzęt został już oficjalnie przekazany gminie i w najbliższym czasie będzie służył wszystkim ośmiu jednostkom O S P z terenu Wietrzychowic. Jak wielokrotnie podkreślano, to inwestycja w bezpieczeństwo mieszkańców, zarówno w kontekście zagrożeń powodziowych i klęsk żywiołowych, jak i innych sytuacji kryzysowych. Dzięki temu gmina ma być lepiej przygotowana na to, co może przynieść przyszłość.